To jest ofiarny nóż. Dobra. Może tym nożem zabijało się dość potężne ofiary. Nie, niby tutaj wyglądał normalnie. I to właśnie mamy zrobić w tych trzech teleportach.
Wejdź, kapłanie.
Kapłan, dobre.
Stacja startowa aktywowana.
Dobra.
Ukończyłam pracę nad nową bronią, miotaczem plazmy. Jest on już dostępny w generatorze materiałów. Wróć na statek przez teleporter, przez który dotarłeś tam, gdzie jesteś, i stwórz tę broń.
Nie, nie stworzę. Kurde, kobieta zawsze będzie rozkazywać człowiekowi. A ta pułapka nigdy się nie odblokowuje? Ha! Nigdy mi się ona nie odblokowywała. Zawsze jak się zamknęła, to już się nigdy nie otworzyła. O. Właśnie o to chodziło, że to się otworzyło. Ej. Gdzie? A, tu tutaj, okej. Jezus Maria. Będę musiał to przyciąć i to naprawdę. Już 16, nawet 17 minut nagrywam. Kanister. O, to jest niezła broń, ale właśnie ona ma swoją własną amunicję i niestety nie da się jej zebrać, można ją tylko kupić. To kupuję, okej. No nie wiem, jeszcze trochę ponagrywam, później to przytnę. Dobra. Do 20 minut dojdę i okej. Save. Jak on się nazywał? Dobra, nie będę.
Witaj, Zax. Miło mi poznać kogoś, kogo walec tak ceni.
Dzięki, ale jak już mówiłem, nieważne. Co to za niebieskie promienie?
Ach, tak. Mistyczne promienie światła.
Mistyczne!
Uważaj, kontakt z nimi kończy się śmiercią.
Super.
Gdzieś jednak w tej jaskini znajdziesz odbijającą laskę. Jest strzeżona, ale jeśli ją zdobędziesz, to pokażę ci, jak z jej pomocą przejść bezpiecznie przez promienie.
Butu. Dobra, nigdy bym nie zgadł. Dla chętnych więcej już wam pokazuję, jak się strzela z miotacza plazmy. Tak, to jest... Jak widzicie, daje kopa. Im większe roboty, tym większa nagroda. Gdzie jest wyłącznik? A, tu. Czy to nie było laski? A, zrobię z tego dwa party. A, nie tu. A. Kurczę! Jezu, pierwsza raz ta gra mi się zawiesiła. La święta laska. O! Dobra.
Jestem pod wrażeniem. Teraz rozumiem, skąd ta nagła nadzieja u Waleta. Jeśli umieścisz laskę w tablicach ostrości, promienie zmienią kierunek. Muszę cię jednak ostrzec. W zachodnich jaskiniach podobno zagnieździł się Aza Pan.
O nie!
Strzeż się jego mocy.
Dobra, tak zrobię. Dzięki za pomoc.
Azak Pan? Nie, tylko nie on! Tylko nie on! Nie, to takie straszne. Aza Pan.
Nie powiem nie.
To bydle największe z całej gry. Nie, to akurat był żart. No też łatwy. Jak się ma broń, <laughs> dobro. A, po prostu pokażę wam, kto to jest Aza Pan. Ale cały jego sekret poznacie później. Zaraz kończę. Teraz co sekunda patrzę na która godzina. Nie, nie wyjdę. Ja nie wyjdę. To co te promienie? A, tu nie. Dobra. Nie wziąłem rudy. Nie wziąłem rudy. Nie, nie, nie. Trzeba iść po rudę. Szybko, szybko, szybko. Nie, proszę. O, przydało się. Ruda. Jest.
Niezłe znalezisko.
No, to prawda.
Teraz tu. Teraz tu. Ja, uwaga. I co? I nic? I nic? I nic? Nie. Marnotrawstwo. O kurde. Au. Dobra, już to kończę. Nie będę wychodzić, bo jeszcze co mi będzie. Co będzie. Dobra. Milczące oba party, bo będę musiał przeciąć. Już po raz kolejny to mówię. No ale dobra. Po tym wszystkim, po świetlnych, po świętych promieniach, po święte laski, po świętych laskach. Koniec. Żegna się z wami Kowal.